Cześć, tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak wygląda średnie spalanie tutaj z rowerami, dwoma rowerami, bagażnik rowerowy do Chorwacji 2265 km, 7,0, ono skoczyło w Krakowie teraz, było 6,9, ale liczmy 7 litrów. Dla porównania Wam powiem, podobna trasa bez rowerów, auto nieobciążone 5,3 litra, także 1,7 litra wzrosło spalanie, prędkość taka przelotowa 120-140 na aktywnym tempomacie, ale Słowenia też była dosyć zatkana, Austria też, Wiedeń stał. No ale jak widzicie, 1,7 litra więcej, nie oszukujmy się, rowery robią opór przy takiej prędkości. Jak chcecie ekonomicznie, no to lecimy stówką 110, ale wtedy ledwo możecie wyprzedzić tiry. Zmiana na lewy pas jest dosyć utrudniona, po prostu samochody poruszają się na lewym pasie z trochę większą prędkością, więc taka jazda mogłaby męczyć. Ewentualnie taka eko jazda za tirami, ale to chyba można łatwo usnąć. Tutaj widzicie, martwe pole nie działa, ponieważ system wykrył przyczepę, która jest w tym momencie bagażnikiem rowerowym. Także martwe pole w lusterkach po podpięciu bagażnika rowerowego do elektrycznego haka nie działa. Pewnie w przypadku dopinanego tego może nie być, ale tutaj elektryczny hak oryginalny wykrywa przyczepę i to martwe pole nie działa. Natomiast pewnie przy oryginalnym haku system ESP będzie inaczej działał i stabilizował tą jazdę dużo, dużo lepiej. Także 7 litrów spalanie przy dwóch rowerach. Bez rowerów, tak jak wspomniałem, podobne spalanie 5-3 litra. Nie chcę myśleć, ile będzie w takim litrowym EcoBooście przy tej prędkości. Myślę, że 9-10 litrów by spalił samochód przy takim obciążeniu. Diesel dużo lepszy jest na trasę, dużo bardziej odporny na obciążenia, na ciągnięcie jakichś zestawów. Także tak to wygląda. Ford Focus MK4 2021 rocznik 2.0 EcoBlue automat. Tak wygląda spalanie. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.